Sieradza. 8. Myślę, że dobrze.
Czekamy w napięciu na wyniki, nie?
Tak. Zdobyłam pierwsze miejsce. Jestem bardzo szczęśliwa. Jedyne, co mi nie wyszło, no to tam jeszcze pod koniec nie wtrafiłam zbyt w punkt, ale to już tam nic. Ekstra było, ekstra po prostu.
Nazywam się Lena Sikora, mam 14 lat, przyjechałam ze Szczecina.
2021 Gdynia Open.
Bardzo dobrze mi się śpiewało, akustyka była bardzo dobra.
Festiwalu Piosenek Świątecznych Christmas Compassion.
Też.
Pierwsze miejsce.
To jest Iwo, mój brat, ma 8 miesięcy.
Jeden wystąpi z kategorii powyżej 18 lat.
Jak mu się podobał twój występ?
Chyba bardzo mi się podobał.
Będzie to Wojciech
Mam na imię Basia i mam nadzieję, że mi dobrze wyszło. Nie denerwowałam się.
Filip Bajron z Bielawy, ze studia piosenki Tańce Party. Uważam, że było dobrze, choć poziom uważam za wysoki.
Uważam, że poziom jest wysoki. Uważam, że wszystkim dobrze poszło.
Mam na imię Szymon Chatała i uważam, że tutaj był bardzo wysoki poziom i wszyscy pięknie zaśpiewali. No, konkurencja jest wysoka, ale no może mi się uda jakieś wyróżnienie i trudno by mi było wybrać, kto ma pierwsze, a kto drugie miejsce i tak dalej.
Jakie są w ogóle głosy męskie?
Nie wiem, No nie wiem, ale ty tak masz taki bardziej gładki, taki ten, a ja
Ty masz wyższy głos. Tak gładki. Znaczy głos gładki?
No nie wiem, tak nie wiem, jak to powiedzieć.
Dzień dobry, nazywam się Oliwia Stefanowska, mam 14 lat i właśnie jestem na konkursie kolęd i pastorałek w Miłkowicach. Właśnie wystąpiłam, dobrze mi wyszło, był to debiut z tą kolędą i pozdrawiam bardzo serdecznie i zapraszam w następnych edycjach.
Przyjechałem z Dzierżoniowa, ściągnęło mnie tutaj zdobycie głównie doświadczenia oraz po prostu większe obycie się ze sceną oraz
Dzisiejszy występ był niesamowity, bardzo fajna atmosfera, bardzo fajni ludzie. Te konkursy bardzo mnie motywują. Motywują mnie do działania, do dalszego śpiewania. Te sukcesy, każdy jest dla mnie ważny. I uwielbiam po prostu śpiewać, ja kocham scenę.
Jestem Ania, jestem bardzo podekscytowana i dzisiejszy dzień mi się bardzo podobał.
Jestem Ania, przyjechałam z Nysy, z województwa opolskiego i dzisiaj nie byłam tak bardzo zestresowana, ale jednak troszeczkę coś czułam.
Dzień dobry, nazywam się Julia Kozłowska, przyjechałam z Warszawy. Ja już jestem po swoim występie. Ogólnie atmosfera jest super, bardzo się cieszę, że mogę tu być.
Czekamy właśnie na wyniki, a mam fantastyczna atmosfera, to coś, co wyróżnia ten konkurs, wydaje mi się. Jestem tutaj pierwszy raz, ale wiem na pewno, że już za rok na pewno pojawię się tu ponownie, jeśli się uda.
Nazywam się Kacper. Przyjechałem tutaj właśnie wspomagać moją przyjaciółkę Martynę i spotkałem też Karolinę.
Wrażenia po występie są w miarę dobre. Oczywiście zawsze każdy wokalista ma do siebie jakieś tam uwagi.
Wysoki.
Tak, ta kategoria w miarę tak.
Bardzo wysoki. Tak.
Wojciech chyba.
Aha.
No, mi się bardzo podobało. No to pozdrawiamy.
Jestem Wojtek Stefanowski, mam 19 lat, jestem z Wrocławia. Trochę się stresowałem przed wejściem na scenę, ale ogólnie finalnie wyszło fajnie.
Cześć, jestem Wojtek, jestem z Mielca. To miejscowość na Podkarpaciu, około 500 km od Miłkowic. Jak się dostałem, byłem bardzo szczęśliwy i zadowolony, że mogłem tutaj przyjechać i wziąć udział.